Cześć kochani, witajcie na kanale O Matko i Córko. W tym odcinku jestem sama, ponieważ Paulina swój odcinek nagra za chwilę. Gdy tylko ja wyłączę kamerę, ona stanie w tym miejscu i nagra swoje propozycje ubrań, które chce sprzedać na platformie Vinted. W tym odcinku swoje ubrania pokazuję ja. Kochani, moja figura się zmieniła, moje patrzenie na ubrania się zmieniło i chciałabym trochę swoją szafę odświeżyć. Poprzedni odcinek, który nagrywałyśmy w sezonie chyba letnim, bardzo Wam się podobał. Sprzedałyśmy wtedy dużo swoich ubrań, więc pomyślałyśmy sobie, że teraz w tym sezonie jesienno-zimowym też taki odcinek nagramy, ponieważ zrobiłyśmy przegląd swojej szafy. No i wiadomo, no, kilka rzeczy nam się już nie podoba. Tak jak powiedziałam, figury nam się zmieniły, do wielu rzeczy się nie mieścimy, więc taki odcinek jest nam na pewno bardzo potrzebny. Musimy mieć więcej miejsca w swojej szafie na nowe ubrania, które możecie zobaczyć w odcinkach, które nagrywamy dla Was z serii Mierzymy. Ale przechodzę już do prezentacji ubrań, które dla Was przygotowałam. Może zacznę od płaszczy, ponieważ Ym, jest to część garderoby, która chyba w tym sezonie cieszy się e, największą popularnością. Odzież wierzchnia to jest to, na co no, w sezonie jesienno-zimowym zwracamy chyba największą uwagę. Pierwszy płaszczyk ze sklepu Stradivarius. Kupiłam go już jakiś czas temu i byłam w nim w sumie dwa, góra trzy razy. Bardzo podobał mi się ten kolor, ale okazało się, że właściwie nie mam do czego go nosić i jakoś tak nie za bardzo ja się sobie w tym kolorze podobałam, więc przyszedł już czas na to, aby oddać go w dobre ręce. Tak jak powiedziałam, sklep Stradivarius, rozmiar M i wyceniłam go na sto pięćdziesiąt złotych. Stan tego płaszcza, z racji tego, że byłam w nim góra trzy razy, jest naprawdę bardzo, bardzo dobry. Więc ten płaszczyk wystawiam na swoim profilu. Płaszczyk, którym byłam zachwycona, sklep Medicine, rozmiar S, bardzo luźny krój, taki bardzo luźny splot. Tak jak widzicie, pasuje do wielu kolorów. Zieleń, czerń, fiolet, róż. Właściwie w stylizacji ten płaszczyk robi robotę. Możecie ubrać czarną bazę, czarny golf, czarne spodnie, czarne buty, założyć ten płaszcz, już jesteście bardzo fajnie e, ubrane. Także ten płaszczyk też e, będzie na Vinted e, i wyceniłam go na sto sześćdziesiąt złotych.
Trzeci płaszczyk w kolorze brązowym wyceniłam na pięćdziesiąt pięć złotych, dlatego że oceniam jego stan na dobry. Na pewno przydałoby mu się odkulkowanie, ale z racji tego, że da się go odratować, postanowiłam go na Vinted mm, dać. Klasyczny krój do klasycznych stylizacji. Jeżeli właśnie szukacie czegoś takiego w niedużej cenie, to zapraszam. Ja wiem, że to nie jest sezon na tego typu kurtkę, ale z drugiej strony może ona pełnić rolę żakietu, więc postanowiłam go w tym sezonie jesienno-zimowym wystawić. Kurteczka Moremois, którą wyceniłam na osiemdziesiąt złotych. Uszyta jest z fajnego takiego metalicznego materiału w kolorze beżowym. Kurteczka na zamek z takim fajnym kołnierzem, rozmiar trzydzieści sześć. Z podszewką. Moremois szczyci się tym, że dba o szczegóły, dba o wykonanie. Mieć taką kurtkę w swojej szafie to jest na pewno bardzo fajna sprawa. Ja już w tą kurteczkę się nie mieszczę, ponieważ ma ona rozmiar trzydzieści sześć. A ja wiadomo już w trzydzieści sześć nie wchodzę. Sukieneczka, którą bardzo, bardzo lubiłam, uszyta z takiego bardzo cieniutkiego jakby sztruksu. To jest właśnie taka tkanina prążkowana. No sztruks to nie jest, no chyba że taki bardzo, bardzo cieniutki. Jak widzicie, materiał jest lejący. Bardzo fajnie sukieneczka tuszuje wszelkie niedoskonałości, ale jednocześnie z racji tego szycia i tej falbany tutaj w tym miejscu nie sprawia wrażenia takiego worka. Jednak figurka jest tym lekko zarysowana. Ja się w tym kroju bardzo, bardzo dobrze czułam i naprawdę często chodziłam, ale materiał okazuje się jest bardzo dobry, ponieważ tą sukienkę oceniam, jej stan właściwie oceniam na bardzo dobry, a wyceniłam ją na czterdzieści złotych. Sklep Zara i rozmiar M. Mam do sprzedaży bardzo fajny secik. Top, taki krótki, bardzo kusy, razem z sweterkiem zapinanym na guziki. E, kochani, uwielbiałam swego czasu ten sweterek, ten komplecik właściwie, ale przy mojej obecnej figurze wydaje mi się, że źle w tym wyglądam. Po prostu ta góra jest dla mnie zbyt obszerna i ten sweterek robi się na mnie po prostu taki zbyt ciasny. Kupiłam go w sklepie H and M, rozmiar S i ten komplecik wyceniłam na siedemdziesiąt złotych. Moim zdaniem jest to bardzo fajny, modny komplecik na sezon jesienno-zimowy. Kolejny komplecik, w którym byłam jakieś trzy cztery razy może. Komplet składa się z takiego żakietu z długim rękawem, z kołnierzykiem zapinanym na guziki, Tutaj jest też taki element dekoracyjny w postaci kieszonek i krótkiej spódniczki, która przy moim wzroście metr sześćdziesiąt dwa sięga mi tak dziesięć centymetrów nad kolano. Spódniczka zapinana na zamek, zakończona tutaj takimi frędzelkami. Sprawia to wrażenie takie, wiecie, kocowate, że tak powiem. Także jeżeli lubicie takie neonowe kolory, jeżeli lubicie na siebie zwracać uwagę, to ten komplecik jest dla Was. Wyceniłam go na siedemdziesiąt złotych, kupiony w sklepie Reserved, rozmiar S. No i mam do sprzedaży też koszulę jeansową ze sklepu H and M. Rozmiar już Wam mówię, rozmiar S. Kochani, ja w tej koszuli byłam jeden raz, no i postanowiłam ją wystawić na Vinted. Dlaczego? Sama nie wiem, po prostu to nie jest koszula dla mnie. Kosztuje w tym momencie pięćdziesiąt pięć złotych, więc jeżeli lubicie jeans, jeżeli lubicie krój taki szeroki na górze, ale zwężający się przy talii, przy biodrach, to to jest coś dla Was. Kochani, muszę, po prostu muszę pozbyć się tej sukienki, ponieważ ja tą sukienkę zakładałam na siebie w każdej sytuacji, kiedy nie miałam co ubrać. Wiecie, jakaś sytuacja imprezowa, stoję przed szafą, nie wiem, co mam założyć, do wyjścia mam jakieś pół godziny. I po jaką rzecz zawsze sięgałam? Zawsze brałam do ręki tę oto sukienkę. Kochani, bardzo dobrze się w niej czułam. Sukienka ma taki bardzo luźny krój, ale lekkości tej sukience dodają tutaj te rękawy, które mają tutaj takie rozcięcie, dzięki czemu widać całą rękę, więc mimo tego, że wydaje się, że ta sukienka jest taka bardzo, bardzo zabudowana, to jednak tutaj to wycięcie sprawia, że jest ona taka lekka. Ja tą sukienkę, tak jak powiedziałam, uwielbiałam, ale muszę, muszę, bo nie chcę już mieć kolejnego w niej zdjęcia. Wyceniłam ją na pięćdziesiąt złotych, rozmiar M. Także, kochane, jeżeli szukacie czegoś właśnie na imprezę, to to jest sukienka dla Was. Kolejna rzecz, w którą nie wchodzę. Dres z Moschino. Byłam w nim, nie wiem, czy w ogóle miałam go na sobie, ponieważ dres jest w rozmiarze S i muszę powiedzieć, że to jest takie naprawdę małe S. Śmiem przypuszczać, że osoby, które noszą X S, śmiało mogą zaryzykować i się na niego zdecydować. Spodnie są naprawdę małe. Mimo tego, że w Zarze, czy w Reserved, czy w H M-ie tam swego czasu eski nosiłam, to w ten dres się nie wcisnęłam. I tak leżał, leżał, leżał. Teraz już bym musiała chyba ten dres mieć w rozmiarze X L, więc pomyślałam, że to już jest naprawdę dobry czas, że ten dres już swoje przeleżał i fajnie by było, gdyby w końcu ktoś w niego wskoczył. Więc jeżeli brakuje w Twojej szafie dresu, to możesz mieć dres z Moschino, rozmiar S. Wyceniłam na sześćdziesiąt pięć złotych. Tak jak mówię, nie był noszony. Sukieneczka, którą też uwielbiałam, bardzo podoba mi się zestaw kolorystyczny. Sukieneczka w bardzo luźnym rozmiarze, ale z racji tego, że jest uszyta z takiego bardzo lejącego materiału, ładnie na figurce leży. Wiecie, ja bardzo często chodziłam właśnie w takich krojach. Lubię takie kroje, ponieważ czuję się w takich sukienkach swobodnie, a jednocześnie wyglądam bardzo elegancko i kobieco. To jest propozycja właśnie dla takich, które lubią mieć tutaj górę zabudowaną. Ja mam metr sześćdziesiąt dwa i dla mnie ta sukienka jest e, trochę przed kolano. Wiadomo, jeżeli ściśniemy się w talii, to ta sukieneczka będzie troszeczkę krótsza. Sukienka bardzo, bardzo mi się podoba. Ciężko mi się z nią rozstać, ale byłam w niej już kilka razy na różnego rodzaju uroczystościach, więc chcę po prostu swoją szafę odświeżyć. W tej sukieneczce, kochani, byłam tylko raz. Świętowałam w niej Wigilię chyba dwa lata temu. Bardzo dobrze się w niej czułam, ale jakoś nie znalazłam innej okazji na to, aby tą sukieneczkę założyć. Uszyta z takiego lekko sztywnego materiału, dlatego te bufki tutaj na rękawach ładnie się prezentują, fajnie stoją. Elementem ozdobnym są tutaj guziki, każdy inny. Fajna zieleń, która właśnie na Wigilię się nadaje, fajna długość, fajny, luźny krój, ale mimo to sukieneczka ma dekolt, więc troszeczkę ciałka pokazuje i sprawia, że sylwetka nie jest taka ciężka, no bo właśnie ta sukienka nie jest bardzo zabudowana. No i właśnie te guziki sprawiają, że już więcej biżuterii mieć nie musicie, więc jeżeli lubicie taki lekko minimalistyczny styl, no to proszę bardzo, sukieneczka jest dla Was. Kupiona w sklepie Reserved, rozmiar M, wyceniłam na czterdzieści pięć złotych. I sukieneczka ze sklepu Greenpoint, rozmiar M, ale niestety mimo tego, że M-ki na mnie raczej dobrze jeszcze leżą, to ta emeczka była na mnie za mała. Czyli tą sukieneczkę proponuję tym dziewczynom, które jednak noszą eski. Długi rękaw, dołączony jest pasek, w talii mamy gumkę, która jednak tą talię podkreśla. No i bardzo fajne jesienno-zimowe kolory. Czy ja mówiłam, że wyceniłam tą sukienkę na pięćdziesiąt złotych? Chyba nie. Sweterek ze sklepu Sinsay, rozmiar M wyceniłam na trzydzieści pięć złotych. Sweterek jest uszyty z takiej dzianinki, która się tak lekko mieni. Moim zdaniem ma ciekawy wzór, zapinana na trzy guziki. Jeżeli brakuje w waszej e, szafie swetrów, no to zapraszam na mój profil. Może coś dla siebie znajdziecie. Za dwadzieścia pięć złotych wystawiłam taką czarną koszulę z mankietami na dwa guziki, zapinaną na takie czarne, nieduże guziki. Uszyta jest z takiego materiału przypominającego welur, ale welur to nie jest. Nie wiem, do czego mogłabym ten materiał przyrównać. On jest taki lekko misiowaty jakby, więc pomyślałam sobie, że to jest fajna rzecz właśnie na taką porę roku, wtedy kiedy otulamy się miękkimi tkaninami. A wyceniłam ją na małe dwadzieścia pięć złotych. Dużo u mnie w szafie tego typu sukienek, nie uważacie? Luźnych, z długim rękawem, do kolan. No muszę to zmienić, muszę się ich pozbyć, aby po prostu swoją szafę odświeżyć. Pomóżcie mi zrobić miejsce dla nowych rzeczy. Sukienka w bardzo fajny wzór, tak jak kilka poprzednich, prosta w kroju, z długim rękawem, zakończona cienkim mankietem, z takimi sznurkami. Można sobie zrobić kokardę albo można zawiązać na supeł. Tutaj z tyłu jest taka kontrafałda. Ta sukienka tutaj przy szyi zapinana jest na jeden guzik, a tutaj mamy taką łezkę. Sukienka ma kieszenie, co jest dodatkowym atutem, wydaje mi się. Więc jeżeli się Wam ona podoba, to za pięćdziesiąt złotych może być Wasza. I mam tutaj świetny komplet z Riska. Ja wiem, że Riska lubicie i gdy tylko coś z tego sklepu wystawię, to od razu to znika. Jest chwila, moment i już tego nie ma. Mam komplet składający się z koszuli i ze spódnicy. Komplet uszyty z takiej cienkiej dzianinki, dzięki temu się naprawdę bardzo dobrze układa i aż tak mocno się nie gniecie. Koszula na stójce zapinana na guziki w kolorze zielonym. Do tego na biuście mamy dwie kieszenie z taką ozdobną kontrafałdą. Jak widzicie oczywiście rękaw jest długi, zakończony mankietem. Tak się prezentuje koszula. I do tego mamy spódnicę. Spódnica jest uszyta z koła, dzięki temu cudownie się układa. Tutaj na górze mamy gumkę, taką dość szeroką gumkę. Ta spódnica tak fajnie siedzi w talii. Do tego mamy kieszenie, to jest dodatkowy atut. No całość, powiem Wam, prezentuje się naprawdę dobrze. A jeżeli znacie Riska, to wiecie, że jakość tego produktu jest naprawdę bardzo, bardzo dobra. Komplecik wyceniłam, zaraz sprawdzę, na sto trzydzieści złotych.
No i kolejna imprezowa rzecz. Jeżeli lubisz spódnice, jeżeli lubisz błysk, jeżeli lubisz spódnice plisowane, to mam coś dla Ciebie. E, mam tutaj spódnicę, którą wyceniłam na trzydzieści pięć złotych. Kupiłam ją w sklepie Reserved. Jest ona w rozmiarze S. Spódniczka, jak widać, imprezowa, ale ja jednak cekinów albo takiego błysku nie boję się na co dzień, ponieważ tego typu spódnice bardzo fajnie wyglądają z obszernymi swetrami. No wyobraźcie sobie, ta spódnica, o, o taki but, który mam teraz na sobie, albo jakiś fajny kozak, do tego taki obszerny biały sweter. No i czy może być ładniejsza zimowa stylówka? No moim zdaniem nie. Więc jeżeli nie boisz się błysku na co dzień albo potrzebujesz spódnicy na imprezę, to mam coś dla Ciebie. No i ostatnia ciuchowa rzecz, bluzeczka, którą wyceniłam na trzydzieści złotych. Uszyta jest z takiego bardzo delikatnego i przeźroczystego materiału. Ma tutaj bardzo fajny żabot. Do tego materiał ma takie cętki jakby. Ja myślę, że to widać chyba, prawda? No i musicie mieć świadomość tego, że to jest naprawdę bardzo przeźroczysta bluzka, także musicie zakładać pod nią albo jakiś top, albo nie możecie bać się pokazać fajnego biustonosza. Więc jeżeli szukasz takiej koszuli z żabotem przeźroczystej, to możesz ją mieć za trzydzieści złotych. No i w swojej szafie znalazłam też kilka torebek, których właściwie już od kilku lat nie noszę, więc trzeba dać im drugie życie. Więc jeżeli myślisz, że te torebki są dla Ciebie, to wejdź na mój profil i, i kup po prostu dla siebie coś fajnego. Mam tutaj torebeczkę, którą wyceniłam na czterdzieści złotych w takim pudrowym różu. Czy ta torebka pasuje mi do dzisiejszej stylizacji? Troszkę tak. Kochani, uszyta jest ze skórki ekologicznej. Wyceniłam ją na, na czterdzieści złotych. Jak widzicie, nie jest to torebka bardzo duża. Ma tutaj taki ozdobny łańcuszek, dzięki czemu może być torebką wizytową. W środku jest jedna komora i jedna kieszonka otwarta i jedna kieszonka na zamek. Nie ma tutaj paska, wiecie, takiego dłuższego, więc musisz lubić po prostu nosić torebki w ten sposób. Na czterdzieści złotych wyceniłam też taką czarną torebeczkę, taką okrągłą, więc jest to produkt dość niecodzienny. W środku to tak jakby kuferek, który ma jedną taką małą kieszonkę otwartą i jedną na zamek. Torebkę można nosić w ten sposób, ale ma też dołączony długi pasek, dzięki temu możesz kombinować. I mam też trzy torebeczki, które wyceniłam na dwadzieścia złotych. Taka fajna beżowa, to jest, to jest taki worek, jak widzicie.
który ma w sumie jedną zapinaną na zamek kieszonkę. Torebeczka pikowana, więc możesz ją nosić raczej o tej porze roku. Latem chyba, mimo tego, że to jest jasna torebka, raczej takich pikowań się nie nosi. Bardzo fajną sprawą jest ten złoty łańcuszek, który po prostu sprawia, że ta torebeczka jest tak jakby ładniejsza. Mam też taką czarną, minimalistyczną torebkę, która ma bardzo fajny pasek. To jest taki warkocz jakby, no sprawia, że nie jest ta torebka taka całkiem prosta, ale oczywiście jest tutaj dołączony pasek długi. W środku to jest jedna komora, taka no niewielka, ale telefon się zmieści. Do tego kieszonka na zamek i kieszonka taka otwarta. I trzecia torebeczka, którą wyceniłam na dwadzieścia złotych. O, ta mi pasuje. Ta mi dzisiaj pasuje, naprawdę. No sami zobaczcie. Ale tak czy inaczej yy, muszę się jej pozbyć, ponieważ mam w szafie za mało miejsca. No za mało. Yy, tak jak widzicie, kolor taki wrzosowy w środku. W środku taka dość fajna podszewka w kwiatki. Mamy tutaj jedną komorę, jedną kieszonkę otwartą i jedną na zamek. No i ta torebka ma tylko długi pasek, więc możemy ją nosić w ten albo w ten sposób. I ostatnia torebka w takim bordowym kolorze. No bardzo dużo torebek <laughs> mi pasuje do mojego dzisiejszego outfitu. No i nie wiem, czy to jest przypadek, czy po prostu sięgałam po te torebki, bo już wiedziałam, co dzisiaj założę i chciałam, żeby to było ładne w obrazku. Sama nie wiem, no ale tak czy inaczej, mam torebkę, którą wyceniłam na czterdzieści złotych. Można ją nosić w ten sposób, ma też dołączony długi pasek, ma takie dość fajne pikowanie, dlatego właśnie wydaje mi się, że to jest taka jesienno-zimowa torebka. Do tego kolor, który chętnie chyba o tej porze roku nosimy. Do tego mamy tutaj takie ćwieki, które ozdabiają torebkę, więc wydaje mi się, że to dość fajnie wygląda. W środku jedna komora, mam tu wypełnienie i kieszonka otwarta oraz kieszonka na zamek. No i w środku logo Monnari, bo właśnie tej, z tej firmy jest ta torebka. No i to tyle, kochani. Jeżeli coś Wam się spodobało, no to wpadajcie na mój profil na Vinted. Tam są wszystkie te rzeczy już wystawione, także jeżeli coś Wam wpadło w oko, no to zapraszam do kupna. Kochani, na moim profilu są jeszcze rzeczy, których tutaj nie widzieliśmy, więc no, tam jest ta baza rzeczy poszerzona. Są tam jeszcze produkty, których nie udało mi się sprzedać właśnie w tym sezonie letnim, więc jeżeli się na coś zdecydujecie, To będzie mi bardzo, bardzo miło. A teraz już sprzątam ten mój wieszak, aby swoje ubrania i swoje rzeczy do sprzedaży mogła wystawić Paulina. Więc pamiętajcie, to jest pierwsza część i zachęcam Was do tego, abyście obejrzeli część drugą, w której swoje ubrania, swoje dodatki pokazuje Paulina. Miłego dnia, kochani, pa pa!